Często na moich odcinkach pokazuję Wam różnego rodzaju nawigacje, różnego rodzaju trasy, którymi możecie poruszać się do danego miejsca docelowego, ale czym by była ta nasza podróż bez dobrego uchwytu na telefon? Każda nawigacja najczęściej znajduje się w naszym telefonie, ponieważ tam nie ma co ukrywać, najlepiej funkcjonuje. Porównywałem sobie tutaj różne nawigacje. Zobaczcie w tym odcinku, tutaj w rogu Wam się wyświetla, jak to wygląda odnośnie porównania nawigacji w telefonie, nawigacji zewnętrznych, online, offline. Tutaj dużo więcej informacji w tej kwestii, ale dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować fajny, dobry uchwyt do telefonu. Oczywiście tutaj nie jest żadna reklama, jak zwykle pokazuję Wam produkt, który najzwyczajniej przypadł mi do gustu, spisuje się u mnie bardzo dobrze i opowiem Wam minusy, plusy tego właśnie urządzonka. Jak widzicie, tutaj dużo napisów po chińsku, ale sprawdzimy sobie, czy rzeczywiście jest ten produkt słabej jakości, czy jednak jest coś wart. Po rozpakowaniu naszego pudełeczka uzyskujemy tu taki nasz uchwyt, kilka informacji w pudełku, które możemy wyczytać. W komplecie otrzymujemy kabel do ładowania na złącze U S B C i takie oto szybko złączki magnetyczne do kilku rodzajów telefonów najpopularniejszych, czyli jest to U S B C starszego typu, micro U S B oraz złącze Lightning do iPhone'ów. Uchwyt może funkcjonować na dwa rodzaje tutaj zaczepów. Ja w ten sposób zaczepiłem, że jak widzicie, jest on zaczepiony do mojej deski rozdzielczej, ale mamy dodatkowo jeszcze taki oto zaczep, który możemy najzwyczajniej zaczepić sobie w kratkę nawiewu i wtedy tutaj nasz uchwyt będzie się trzymał na tej naszej kratce. Jest to regulowane, także też fajna opcja, bo będzie to trzymało dosyć dobrze. Tu mamy pokrętło, którym możemy najzwyczajniej regulować długość tego pałąka, który się zaczepia o kratkę, bo wiadomo, w każdym samochodzie inaczej to wygląda. No i jedna z najważniejszych funkcji naszego e, uchwytu to to, że on automatycznie się otwiera. Umieścimy sobie telefon i automatycznie jest on zamknięty w naszym uchwycie. Fajna sprawa, taki bardziej bajer, ale dobrze to funkcjonuje. Nasz telefon jest dobrze tutaj zamocowany. Co istotne, jeśli macie telefon tej wielkości jak mój, czyli S dwadzieścia dwa Ultra, jest on bardzo ciężki. Polecam Wam zamontować to w ten sposób, aby uchwyt opierał się tu o podporę, o deskę, ponieważ tak uchwycik może nie wytrzymać. Nie sprawdziłem tego, bo od razu zamontowałem sobie to w ten sposób i rzeczywiście trzyma się tu bez problemu. Zamontowanie wygląda w ten sposób, że Jest tu przyssawka na klej taki silikonowy, który wyrównuje pory na desce rozdzielczej, ponieważ standardowo oczywiście żadna przyssawka by tutaj się nie trzymała. Ten silikon wypełnia to wszystko, wyrównuje i wtedy ta przyssawka rzeczywiście trzyma. Podobno nie pozostawia żadnych śladów. Nie wiem, na razie nie odklejam, zostawiłem to, zaryzykowałem. Dajcie znać, jeśli wiecie, już używaliście może takich uchwytów i e, macie doświadczenie z jakimiś śladami zostawiły, czy też nie. Dobra, możemy tutaj sobie regulować długość, jak widzimy, tego naszego uchwytu, więc jeśli on jest tu zamontowany, możemy go sobie wysunąć dalej i bliżej, e, trochę na niedużą odległość, ale zawsze coś tam podregulujemy. No i co do samego uchwytu, to by było na tyle, ale funkcje, które on jeszcze ma w sobie dodatkowe, pokażę Wam właśnie za chwilę. Mamy ładowanie bezprzewodowe, czyli jeśli Wasz telefon obsługuje ładowanie bezprzewodowe, to mamy tą funkcję, że po przyłożeniu zaraz telefonu jest on ładowany. Mamy oczywiście to otwieranie naszego uchwytu i mamy tutaj wejście U S B. Czyli teraz mamy podłączony nasz uchwyt do ładowania bezpośrednio. Oczywiście druga, drugi koniec ładowarki musi być podłączony albo do zapalniczki, albo do ładowarki U S B. No i następnie zobaczcie, co się dzieje. No może tutaj oszalał, bo jest tutaj jakiś czujnik, który właśnie powoduje, że nie musimy dotykać i ten telefon się też otwiera. Dlatego tutaj jesteśmy blisko, on, on rozchyla te swoje skrzydełka i chce nasz telefon załączyć. Następnie zobaczcie, jak założymy sobie telefonik, automatycznie jest on ładowany. Oczywiście tutaj mowa o ładowaniu bezprzewodowym. Mam pięćdziesiąt osiem procent naładowania mojego telefonu, została godzina piętnaście minut. Jest to ładowanie piętnastowatowe, ale tutaj jest kwestia rodzaju waszego uchwytu, ponieważ bywa, że ładują one mocniej, ładują one słabiej, w zależności od ilości wat tego waszego uchwytu, bo są i trzydziesto i sześćdziesięciowatowe, widziałem. W linku w opisie daję wam aukcję, z której można zakupić sobie taki, taki uchwyt, a przede wszystkim zobaczcie sobie, jaka jest jego cena. Nie ma tutaj co mówić o cenie, bo jest ona różna i bywa, że z dnia na dzień ten uchwyt kosztuje inaczej. Jeśli nie macie ładowania bezprzewodowego, nie jest to też problem, ponieważ uchwyt ma wyciągalną tutaj wtyczkę, którą widzicie, możemy sobie odłączyć, wyciągnąć i tym samym bezpośrednio wtedy nasz telefon ładować tutaj przez U S B. Zobaczcie, jak to wygląda. Czyli w takim wypadku nasz telefon jest tu podłączony do ładowania i ładowarką zwyczajną U S B jest, jest podpięty i działa to w miarę dobrze. Następnym kolejnym rodzajem ładowania są te złącza magnetyczne. Odpowiednie złącze musimy magnetyczne dobrać do rodzaju naszego telefonu. W moim przypadku jest to U S B C, czyli to złącze i wkładamy, umieszczamy je w naszym telefonie w gnieździe ładowania. I teraz po włożeniu naszego telefonu tutaj do tej złączki, która jest na dole, Nasz telefon magnetycznie zostaje jakby przyssany do tego złącza i ładowanie powinno się rozpocząć od razu po podłączeniu. Na razie nie mamy tego ładowania. Nie wiem, co jest, być może nie styka, także tu w tej kwestii ładowania bym polemizował, ale czekajcie, może jest włączone ładowanie indukcyjne. Można je włączyć i wyłączyć tutaj sobie, ale jak widzimy, no nie działa ten uchwyt magnetyczny, także tutaj minus, bierzcie na to poprawkę, ale myślę, że to ładowanie tradycyjnie przez kabel nie będzie, nie będzie problemu. Być może mój uchwyt jest wadliwy, dajcie znać, czy u Was to działa. U mnie akurat ta funkcja, całe szczęście, nie jest zbyt potrzebna. O, mocno przyssało, ale zobaczcie, tak wygląda to w telefonie, niezbyt to jest estetycznie teraz e, wyglądające, bo wystaje nam tu coś, no niby to wygodne, bo możemy odłączyć nasz telefon bez, bez tutaj wtykania kabla i szybko podłączyć do e, tego gniazdka naszego ładowania w uchwycie, ale jak widzicie, po pierwsze nie działa, po, pier-, po drugie wygląda to średnio. Dobra, udało mi się podłączyć przez te złącze magnetyczne, po prostu odwróciłem uchwyt odwrotnie i ładowanie się rozpoczęło. I jest ono, zobaczcie, czterdzieści dziewięć minut do pełnego ładowania, czyli jest nieco szybsze niż ładowanie bezprzewodowe, ale nie ma tutaj specjalnie aż tak dużej różnicy, w zależności też od waszego telefonu, jakie ładowanie szybkie obsługuje. Czyli tu oprócz tego magnetycznego ładowania to zauważyłem jeszcze jeden defekt, bo zobaczcie, jak sobie włączam i wyłączam ładowarkę, to niby te ładowanie bezprzewodowe jest podczas podświetlenia tego e, światełka, a po wyłączeniu nie powinien telefon się ładować. A tu zobaczcie, na wyłączonym tym światełku ładowania telefon i tak rozpoczyna ładowanie bezprzewodowe, więc tutaj kolejny minus naszego chińskiego produktu. Także moi drodzy, szybkie podsumowanie naszego uchwytu Q osiemdziesiąt osiem, bo przynajmniej takie oznaczenie jest na naszej instrukcji obsługi, oczywiście całości, w całości w języku chińskim. Największym minusem jego to myślę, że jest cena, bo e, w, jeśli chodzi tutaj o polski rynek, to w granicach stu złotych taki uchwycik kosztuje, ale e, naprawdę e, według mnie jest godny polecenia. Fajnie wygląda na naszej desce rozdzielczej, nie psuje całego efektu, jak to co niektóre uchwyty tak specjalnie wizualnie nie są ciekawe. Ten myślę, że fajnie wygląda, fajnym bajerem jest te otwieranie się jego, no i jest dosyć wygodny ze względu na te bezprzewodowe ładowanie, o ile wasz telefon takie obsługuje. Z minusów to, co wam pokazałem, czyli nie do końca ta technologia chińska tutaj się sprawdza, czyli te U S B odwracalne, magnetyczne, raczej bym tego nie polecał kompletnie, bardziej lepiej już, jeśli nie macie nawet tego bezprzewodowego ładowania, zrobić to poprzez wysunięcie tych poszczególnych tu elementów tego uchwytu i podłączenie bezpośrednio kablem U S B do ładowarki samochodowej naszego telefonu. Wtedy macie to pewne, niezawodne i też nie jest to jakoś problematyczne, że musicie to wyciągać, odłączać, po prostu odłączacie i sprawa załatwiona. Także myślę, że w tej kwestii jest to spoko. Jeśli byście chcieli wzbogacić wasz samochód o kilka gadżetów takich niezbędnych w czasie podróży, kliknijcie sobie ten odcinek, nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, tak aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, na które was serdecznie zapraszam. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!